Venture Capital w Polsce jest całkiem sporo i nie, myślę, że nie trzeba się tutaj rzucać na rząd, żeby on coś nam pomógł, dlatego że oni nic nie dadzą za darmo.
Ja ci wam podam przykład takiego głupiego projektu. Yy,
Mimo to był taki przypadek, nie wiem, czy pamiętacie, i to nie była taka placówka, jak to mówimy, ale Ministerstwo Kultury, jeśli pamiętacie, była taka gra Music Master Chopin i o ile, o ile się nie mylę, to słyszałem, że oni dostali na to na przykład milion złotych z ministerstwa, bo był akurat rok chopinowski, także w tym roku, o ile wiem, jest rok Czesława Miłosza, więc może Poet Master Miłosz.
no, ale właśnie dokładnie tak. Kolejny głupi przykład, właśnie te osiem jeden to jest wspieranie właśnie um, firm, które działają w internecie, po prostu tak szeroko. E, trzeba mieć otworzoną firmę, no to otwierają, może ona jest dziesięć dwa i biorą dotację. Strona jakaś o kotach czy coś. I to jest taka, że student, student na pierwszym roku jakiegoś darmowego C M S-a, jakąś templatkę. Tak to wygląda ta strona, dostanie to półtora miliona złotych, nie? Eee, kto to ocenia, nie? To też jest takie pytanie, więc...
Ale słuchajcie, tak jeszcze pytanko mam, bo...
Przydałoby się jakieś stowarzyszenie game devu, które by pomagało nowym zespołom, takim, które nie mają jeszcze działalności, przebrnąć przez etapy, żeby uniknąć takich totalnych wtop, które właśnie zaliczają, żeby pokazać jakieś kilka modeli ogólnych how to, jak to ma działać.
Y...
Znaczy, jeżeli chodzi o wspomaganie zakładania biznesu, no to są inkubatory przedsiębiorczości na przykład, gdzie ci pomogą, jak założyć biznes.
Tak, tak.
W każdym biurze powiatowym pracy nawet dostanie się w tej chwili, no ja jak zakładałem swoją działalność, nie miałem tak fajnie, nie mogłem sobie wziąć sobie kredytu pięćdziesiąt tysięcy z bezzwrotnego z powiatowego biura pracy, musiałem sobie na każdy kawałek swojego gruntu firmowego sam zarobić, a w tej chwili właśnie zakładając działalność gospodarczą, nie dość, że mamy uproszczone, zmniejszone opłaty zusowskie, co naprawdę wspomaga firmę na początku rozwoju, to mamy też możliwość uzyskania środków na przykład na stworzenie każdego miejsca pracy dla pracownika i to nie są małe kwoty.
No jest tak faktycznie, są szkolenia, jest wsparcie.
Tam jest, szczerze powiedziawszy, za kwotę, którą swego czasu widziałem w takiej rozpisce, to było trzynaście tysięcy na stanowisko. No to spokojnie kupi się sprzęt, jakieś oprogramowanie i jeszcze zostanie na przykład na dwa miesiące pracy tego programisty.
A takie coś wtrącę. Wiesz, wiesz ile trzy D Max kosztuje?
Możesz robić w Blenderze, prawda?
trzynaście tysięcy będzie mało.
trzynaście tysięcy to mało jednak.
Nie mówię o komputerze nawet.
Znaczy, nie, nie, to nie chodzi...
Ale na to też można dostać osobne dotacje. To, co mówiłem, są, jeżeli jest bardzo dobry pomysł, jeżeli po pierwsze są ludzie, którzy pomogą stworzyć na przykład plan biznesowy.
Znaczy,
Jeżeli się pójdzie do inwestorów w, sty-, w stylu e, M C I, zdaje się na przykład wrocławskie, no to naprawdę oni inwestują grube pieniądze. Są kapi-, są e, barcampy, gdzie mamy na przykład e, Poka- można zaprezentować swój pomysł na biznes i tam są przedstawiciele kapitałów seedowych. Co to jest kapitał seedowy? To są firmy, które, e, znaczy firmy, to są inwestorzy, którzy mają całkiem kupę szmalu i stwierdzili, że oni już nie będą się bawić w prowadzenie własnego biznesu, będą pomagać innym. I dostaje się kapitał właśnie taki początkowy na to, żeby zakupić oprogramowanie i rozpocząć działalność. Oni nie wspierają firm, które już istnieją, oni wspierają firmy, które chcą zacząć istnieć, czyli ludzi z pomysłem. Są później kapitały typu venture, czyli firmy, które już istniejącym firmom udzielają wsparcia finansowego za udziały, które później sobie odsprzedają. Oni nawet określają na przykład, że po pięciu latach będziemy chcieli od was wyjść i po tym czasie po prostu macie zarobić tyle, żeby nas wykupić. Więc ogólnie to trzeba się po prostu rozejrzeć po tym rynku i nie siedzieć w domu, bo bardzo często to jest tak, że siedzi się w domu i myśli, kurde, nic nie ma, prawda, ale tak naprawdę nie poszukaliśmy, bo y, takie centra typu, no choćby przykład Szczeciński Park Technologiczny. To jest ten, to jest takie miejsce, gdzie można, gdzie można właśnie uzyskać tego typu wsparcie, jak mówisz, nie, że, że chcę coś zacząć, nie bardzo wiem gdzie. No to tam jest radca prawny, tam są ludzie, którzy potrafią napisać biznesplany i nawet pokazać, gdzie udać się, żeby ten, żeby poszukać jakiegoś wsparcia finansowego.
Ja bym chciał trzy słowa dorzucić na temat właśnie tych inkubatorów, dotacji unijnych, ponieważ miałem tą niestety nieprzyjemność sięgania po dotację unijną i powiem szczerze, że po roku po prostu oddałem im kasę, ponieważ stwierdziłem, że to jest y, chore dla biznesu. To znaczy więcej czasu jako przedsiębiorca poświęcałem na to, żeby wyjaśnić urzędnikowi, że wydałem o grosz mniej na coś, o grosz mniej, niż na to, żeby pracować tak naprawdę. Czyli dotacje unijne, właśnie tu, które mówił właśnie, yy, było wspomniane, osiem jeden, osiem dwa, no okej, dostaje się pieniądze, tylko trzeba najpierw te pieniądze w ogóle mieć, od tego trzeba zacząć, bo to nie jest y, złoty worek z pieniędzmi, gdzie nagle otwierasz drzwi i patrzysz, pełno pieniędzy jest na start biznesu. Trzeba te pieniądze mieć, trzeba je najpierw wydać i jest stricte harmonogram, który jest opracowany, który, który opracowuje się tak naprawdę na dwa lata w przód, czyli coś, co dwa lata temu projektujesz w głowie, musisz zacząć realizować teraz. I często to, co wymyślisz dwa lata wstecz, staje się po prostu nieaktualne, bo na przykład wyjdzie ktoś i już zrobi na przykład taką grę lub taki produkt, który chce ci zaoferować i zmiana tego jest praktycznie niemożliwa, bo biurokracja na tyle blokuje jakiekolwiek zmiany, że no więcej czasu, no, co tydzień trzeba było wysyłać po prostu stos papierów do biurokratów, żeby oni sobie odpowiedzieli i zobaczyli, na co wydałem dokładnie pieniądze. Jeszcze y, dwa słowa na temat inkubatorów, to myślę, że jeżeli chodzi o zaczynanie game designu, iście do inkubatora lub właśnie jakiegoś venture capitalisty, jest okej pomysłem, ale może nie najlepszym, ponieważ venture kapitaliści działają na zasadzie takiego, no jest projekt i oni po prostu no, wyciskają z tego, tak powiem, pomarańczkę, zostaje tylko skórka.
Szkoda, szkoda, że nie ma tutaj, przepraszam, przerwę, szkoda, że tutaj nie ma jeszcze chyba kogoś z, z Nicolasa. Oni teraz też otworzyli niedawno coś takiego jak House of Independence. Ja myślę, że jak tutaj się pojawią, bo będą prezentacje, możecie o to spytać, to jest generalnie bardzo, można by powiedzieć, bardzo interesujący projekt, który ma na celu wyszukiwanie jakichś tam grup czy, czy, czy studiów, które nie radzą sobie, nie mają ludzi, pieniędzy, są przyjmowane, są wykupywane przez grupę Nicolas, natomiast stają się akcjonariuszami firmy. Procent udziału w akcjach zależy od tego projektu. Także to też jest jakiś ciekawy projekt. Myślę, że tutaj jak ktoś będzie z Nicolasem, można o tym porozmawiać. Szybko chciałbym przejść, bo czas ucieka, do następnych punktów. Co o tym w ogóle myślicie? To są takie rzeczy, ktoś może powiedzieć, no i co z tego, no? No właśnie, czy to jest w ogóle ważne, czy nie? Jak myślicie?
No właśnie też poparcie społeczne dla tych inicjatyw rządowych też miałoby problem, bo jak patrzymy tutaj, to ludzie reagują na gry, to jest infantylne, to jest głupie, to jest dla dzieci, więc czemu rząd ma dawać na to kasę? Lepiej nie da właśnie, niech zrobią Pana Tadeusza dwa.
Ale tak jest póki co w Polsce. No, w
No właśnie ja się cieszę, bo wychodzimy z tego zaścianka, jak było mówione już rok temu, że średni gracz na zachodzie ma dwadzieścia parę lat. I my już tego trzydzieści parę?
trzydzieści parę.
A, dobrze.
Tak.
No to właśnie teraz też zbliżamy się do tej granicy, bo de, bo de facto powiedzmy, że moje pokolenie jest pierwszym, który zacznie, które zaczęło grać na serio i nasze dzieci też będą grać.
W Polsce ma dwadzieścia parę.
Czyli jesteśmy tak pokolenie do tyłu w stosunku do zachodu. I dlatego dalej musimy też, dlatego też twórcy gry i gracze muszą walczyć z takim stereotypem, że siedzimy w piwnicach i nie mamy życia towarzyskiego.
Ale słuchajcie, to jest y, taka troszeczkę społeczny chyba problem. Na przykład jak ja mówiłem ludziom, że zacząłem studiować y, produkcję gier, to oni się mnie pytali, jak to, co będziesz siedział i grał na komputerze. I tak jest podejście właśnie ludzi. Y, I ja uważam, że troszkę właśnie tego, co było wcześniej odnośnie tych dotacji, pieniędzy na gry, y, istnieje stereotyp, że przynajmniej tak mi się wydaje, w moim przekonaniu, nie tylko moim, że gry w pewnym sensie są troszeczkę jednak złe. Zwróćcie uwagę, że jak gramy w jakieś G T A, czy, czy była sytuacja, że jakiś chłopiec, czy to było w Polsce, czy gdziekolwiek indziej, gra w G T A, a potem pobił kogoś, czy cokolwiek takiego typu, no to była niesamowita nagonka, że twórcy gier propagują brutalność i inne tego typu rzeczy wśród młodych ludzi, co jest głupotą, bo jak z kolei ktoś sobie obejrzy jakikolwiek inny film, w którym się przeleje masa krwi i on zrobi to samo, pobije kogoś, czy zabije nawet kogoś, to w ogóle sprawa jest nieruszona. I mówię, troszeczkę takim się wydaje jest przekonanie, że gry w pewnym sensie wyjątkowo starają się, no nie wiem, zepsuć jakoś społeczeństwo.
Znaczy,
Pomijając też, pomijając też jeszcze ten, nie wiem, rozlew krwi i tak dalej, to często Lokalizacja, tłumaczenie, same wycinanie, krajanie też gra traci na tym, trzeba to też powiedzieć.
Często są przecież właśnie krytyki z lokalizacjami, że ta gra tak naprawdę została obcięta, tak jak mówisz, albo w ogóle to tłumaczenie kompletnie się nie trzyma tego oryginalnego scenariusza. Dlatego ja bardzo często właśnie nie, nie, nie lubię grać w lokalizacjach. Chyba nie tylko ja.
A to znaczy jeszcze jest taka kwestia, że e, całe właśnie społeczeństwo, jak wcześniej było powiedziane, jest nastawione, o gierki, coś tam, prawda, jakieś tam strzelanie, zabijanie, durne i bez sensu. E, e, dzieciak sobie siedzi dwadzieścia godzin, załóżmy, przy komputerze i, i łupie w coś, prawda? Na przykład e, u, u mnie w domu jest taka sytuacja niestety, że mam wyłączane korki, gdy piszę shader do, y, do E F A z nową aberracją chromatyczną, bo zajmuję się głupotami, prawda? No, tak to działa w zasadzie na tej sytuacji.
Ale to właśnie wynika z tego, że jesteśmy troszkę krajem cofniętym jeszcze i ludzie nie potrafią znaleźć y, u młodych ludzi, bo jakoś jeszcze jest taki stereotyp, że jak siedzimy młodego, widzimy młodą osobę przed komputerem, to ona gra, tak? Nic nie może zrobić z tego mądrego.
Wiecie, ale ten problem jest trochę na siłę demonizowany, bo to jest po prostu kwestia czasu tylko i wyłącznie. sto lat temu to samo mówiono o filmie, pięćdziesiąt lat temu to samo mówiono o telewizji, a pięćset lat temu to samo mówiono o książkach.
Dokładnie.
I co, nie była to prawda? Oczywiście, że pod wpływem przeczytania książki można kogoś zabić albo, nie wiem, wywołać drugą wojnę światową albo coś jeszcze innego, ale to, to jest kwestia oswojenia się. Po prostu pokolenie naszych rodziców i starsze, które jeszcze żyje, miejmy nadzieję, będzie żyło jak najdłużej, ono tego nie zrozumie i po prostu trzeba się z tym pogodzić. Więc mamy jeszcze przed sobą ileś lat, kiedy tego typu zachowania będą normalne, a za dwadzieścia lat albo za czterdzieści lat gry będą traktowane tak jak telewizja albo tak jak kino i nikt się nie będzie tego czepiał. Więc my tu nic nie możemy zrobić, my możemy co najwyżej wyczekać, bo uświadamianie ludziom, którzy tego nie rozumieją, o co w tym tak naprawdę chodzi, to nic nie da.
Znaczy to nie jest tak...
No po prostu ci młodzi, co teraz grają, zdają sobie sprawę, oni dorosną i wszystko się zmieni, nie?
Jeszcze, jeszcze jedno tylko do tego. Jeszcze jedno do tego. Jakiś czas temu byłem na wycieczce w Europarlamencie i pytałem się kwestię, jak oni się zapatrują ogólnie na gry komputerowe. I to wygląda, że mają programy ogólnie na media, na, na filmy i pod to można bez problemu podpiąć gry, chociaż one tam nie są napisane przez polityków, ale jeżeli ktoś będzie cokolwiek robił, co jest wspierane przez Unię Europejską jako media, kultura, rozwój i rzeczywiście jakoś w grze będzie mógł zawrzeć tą kulturę, czy na przykład pokazać nawet czy klimaty jakiejś Europy, zabytki, czy w sposób jakiś, nie wiem, wspierać muzykę czy artystów, to jak najbardziej Unia na to kasę wyłoży i będzie to popierać.
No jeszcze jest jedna taka kwestia, powinniście się poważnie zastanowić, czy bardzo chcecie tego, żeby było to traktowane jako kultura, dlatego że jeżeli zacznie to być traktowane tak jak film i książka i muzyka, no to może skończyć się tym, co jest w ostatnim projekcie ustawy medialnej i że gry zaczną temu podlegać i na przykład w grach produkowanych na terenie Unii Europejskiej będzie musiało znajdować się trzydzieści procent kontentu promującego wartości europejskie. No chciałbym zobaczyć trzydzieści procent kontentu promującego wartości europejskie w Quake Online. Także to mogło być dosyć interesujące przeżycie, na pewno kulturalne. Nie wiem, czy strzelanie do twórcy hymnu Unii Europejskiej byłoby jakimś promowaniem Unii Europejskiej, no ale być może. Ale ten, ale jeszcze jest jedna taka kwestia, no też nie ma się zbytnio, znaczy tak, w rozmowach w ogóle, bo jedna rzecz to jest rozmowa z kimś, kto nie bardzo rozumie i wtedy trzeba mieć odpowiednie argumenty, argumenty w rękach. Badania przeprowadzone nad wpływem agresywnych gier, to było robione na Quake'u trójce akurat, z tego co pamiętam, na psychikę wskazują, że jest dokładnie odwrotnie. Po godzinie gry współczynnik agresywności obliczany jakimś tam testem agresywności wypełnianym na kartce, co też jest ciekawe, jest dużo niższy u osób, które przez godzinę tam postrzelały do żywych kolegów biegających po arenie. Być może jakbyśmy mieli systemy bitewne typu Warhammer Fantasy Battle albo, albo właśnie Quake'a, to może nie byłoby drugiej wojny światowej, bo Hitler by się pryżył tam na znajomych, prawda, przez sieć.
No to teraz sobie odpowiedzcie na pytanie, jak rośnie wskaźnik agresji po godzinie oglądania na przykład przemówień sejmowych. I to właściwie jest podsumowanie tego całego tematu.
Dobra, może przejdźmy do następnego tematu. Eee, wszystko macie tutaj wrzucone. Eee, pokażę wam właśnie tego Heliona. Na pewno część z nas już zna go, tą kwestię. Trochę poprzewijam, bo film trwa.
Czym był Helion? Akcja gry miała dziać się w trzynastym wieku i prezentować alternatywną historię, czy też, jak ujmują to twórcy, historical fiction. Obecne były więc zarówno prawdziwe postacie, wydarzenia czy miejsca, jak i elementy fantastyki.
Insist that I bring the book back to Rome. You there, how dare you pretend to be of the Holy Inquisition? Are you challenging my integrity, sire? We have never met, possibly.
Nad grą pracowało bydgoskie studio Flying Fish Works. Zespół liczył pięćdziesiąt osób, zaś jego szefem był Piotr Pieńkowski, który wcześniej między innymi przez szesnaście lat zajmował stanowisko redaktora naczelnego magazynu Świat Gier.